Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, Cud nad Wisłą, odbyła się w dniach trzynastego do dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku podczas wojny polsko-bolszewickiej trwającej w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Była to jedna z najważniejszych bitew, która zadecydowała nie tylko o losach Polski, ale i całej Europy. Rozgrywała się zgodnie z koncepcją Józefa Piłsudskiego i toczyła się na rozległym obszarze o długości linii frontu sięgającej trzystu kilometrów. szóstego sierpnia naczelny wódz Józef Piłsudski opracowuje plan powstrzymania sowieckiej ofensywy na linii Wisły z przyjęciem wielkiej bitwy pod Warszawą i kontruderzenia z nad rzeki Wieprz. jedenastego sierpnia. Oddziały sowieckie docierają do linii Wisły. Rada Obrony Państwa wzywa do pełnej mobilizacji. Ojczyzna w potrzebie. Wzywa wszystkich zdolnych do noszenia broni, by dobrowolnie zaciągali się do szeregów armii. Jak jednolity, niewzruszony mur stanąć musimy do oporu, o pierś całego narodu rozbić się ma nawała bolszewizmu. dwunastego sierpnia. Sowieci rozpoczynają ofensywę na Warszawę.
Impet natarcia spadł na Radzymin. Przez cztery dni trwały zacięte walki. Miasteczko kilkukrotnie przechodziło z rąk do rąk. Raz po raz w pierścieniu obronnym Warszawy powstawały wyrwy. W mieście szykowano się na najgorsze. czternastego sierpnia. Rozpoczyna się bój pod Osowem, w którym ginie między innymi ksiądz Ignacy Skorupka. szesnastego sierpnia. Polacy pod dowództwem naczelnego wodza Józefa Piłsudskiego rozpoczynają kontrofensywę z Nadwieprza. siedemnastego sierpnia. Polskie oddziały atakujące z Nadwieprza rozbijają wojska sowieckie. osiemnastego do dwudziestego piątego sierpnia. Dowodzący Armią Czerwoną nakazuje oddziałom bolszewików odwrót z nad Wisły. Polacy biorą do niewoli około siedemdziesięciu tysięcy żołnierzy sowieckich. Likwidują dwanaście z dwudziestu dwóch dywizji przeciwnika. Część żołnierzy sowieckich zostaje internowana. osiemnastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Zawieszenie broni zakończone podpisaniem traktatu pokojowego osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Rydze.